Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w ostatnich dniach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zapraszam na ostatnie już niestety spotkanie z twórcami, realizatorami, uczestnikami niesamowitego projektu Stowarzyszenia Akademia Sportu. My wskazujemy ścieżki, wy wybieracie drogę. Stop przestępczości. Jest ze mną Paweł Mateńczuk, Naval, legendarny Naval, były gromowiec, Jakub Wawrzyniak, były reprezentant Polski w piłkę nożną i Artur Siódmiak, były reprezentant Polski w piłkę ręczną i sprawca całego zamieszania. O, rozmawialiśmy tutaj w studiu już w dwóch spotkaniach o waszej działalności, o tym, co robicie. Chciałem zapytać tak. Przyjeżdżacie do kolejnego zakładu poprawczego, spotykacie się z młodzieżą, opowiadacie i podchodzi do was któryś młody człowiek i mówi: za miesiąc wychodzę, dostanę po tych czterech latach spędzonych tutaj cztery tysiące, tak jak mówicie. Co mam dalej ze sobą robić, żeby nie, no nie, nie tyle nie wrócić, co żeby nie pójść dalej tą drogą przestępczości, żeby zerwać z tym otoczeniem, które mnie wpakowało do tego e, poprawczaka. Co takiej osobie można powiedzieć?
To może zacytuję zdanie z mojej książki, że każdy w życiu ma to, na co się odważy. I to jest naprawdę dosyć duża odwaga, bo oglądaliście albo oglądnijcie nasze wcześniejsze mm, odcinki, to tam bardzo ładnie Artur powiedział, ujął to, że musimy być odważni, żeby móc zrobić coś dla siebie. W obiekcie, w ośrodku jest za nas odpowiedzialny opiekun, jesteśmy bezpieczni, bo są mury. To jest naprawdę bezpieczne miejsce. A teraz wychodząc na ten, w cudzysłowie, rynek cywilny, musimy się odważyć być częścią tego społeczeństwa. I to nie jest łatwe. To jest, to jest odwaga, żeby te pieniądze, które są nam dane na początku, na nasz start, wydać dobrze. A przypomnij sobie, że nie wszyscy umieją je dobrze wydawać, że czasami chcemy mieć coś, na co nas nie stać. A więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jak trudno jest nie wrócić do tego środowiska, z którego się wyszło, albo jeszcze trudniejsze jest wrócić do tego środowiska, z którego się wyszło i nie poddać się tej fali, na której się weszło do środka. To są, to są trudne rzeczy i nie ma tu zero-jedynkowej odpowiedzi. To jest branie za siebie odpowiedzialności.
Co, e, może w ogóle spotkaliście się z takimi sytuacjami, e, gdzie ktoś o to e, pyta, co robić?
Wiesz co, ja spotkałem się z sytuacjami, że ludzie wielokrotnie nie chcieli wychodzić albo byli, e, zastanawiali się, co zrobić, bo nie widzieli dla siebie jakiegoś miejsca. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, e, około pięćdziesiąt procent tych młodych ludzi jest z domów dziecka, z rozbitych rodzin i tak naprawdę nie mają gdzie wrócić. I ten krok, ogromny krok na szeroką wodę w to dorosłość, w to dorosłe życie jest dla nich bardzo trudny. To jest wyjście ze strefy komfortu, o której przed chwilą powiedział Paweł, czyli tego opiekuńczego zakładu, który wbrew pozorom jest zbawieniem dla tych młodych ludzi, choć oni trafiając tam pewnie mają odmienne zdanie, ale i to jest to wyjście ze strefy komfortu i to jest zmierzenie się z rzeczywistością i to jest też kwestia tego, nawet nie tych drobnych kwot, które oni dostają, tylko tego, czy ten młody człowiek jest przygotowany do życia, czy nie. Czy jest, w jaki sposób jest zresocjalizowany, czy ma zawód, jakieś podstawy, żeby to młode życie, ale dorosłe, bez opieki tego zakładu poprawczego, czy o, o innych opiekunów, mógł em, prowadzić. Czyli ma, czy ma w swoim środowisku osoby, które e, mogą mu w tym pomóc. Nie wiem, ktoś z rodziny, babcia, ojciec, czy, czy, czy matka, czy ktokolwiek, czy, czy jakiś przyjaciel, czy trafi do jakiegoś zakładu e, pracy, gdzie będzie miał tą pracę i jakiś pracodawca, czy, czy właściciel firmy powie tak, warto na niego stawiać. To mu da pewien komfort e, ustabilizowania się i asymilacji w społeczeństwie. Ja spotkałem się z wieloma takimi pytaniami, bo, bo to jest bardzo trudne dla tych młodych ludzi. Jeżeli jest jakiś cel, są zainteresowania, jest skończona szkoła, jest łatwiej, ale są też trudne przypadki, gdzie nie ma dokąd wrócić. No i wtedy stajemy przed wyborem, czy, czy, czy ten młody człowiek ma znowu wrócić do punktu wyjścia i wykonaliśmy syzyfową pracę, czy nie. To są bardzo trudne rzeczy i, i tutaj rozmawialiśmy też wcześniej w spotkaniach i te ośrodki, które byłyby takimi przejściowymi przy zakładach czy przy wychowawczych, tego brakuje.
Właśnie.
To jest, jest na jakąś małą skalę zrobione. To zostało zasygnalizowane i myślę, że w tym kierunku trzeba iść, żeby, żeby nie zaprzepaścić tej ciężkiej pracy, którą wykonują głównie wychowawcy w tych zakładach.
To przede wszystkim wychowawcy. Ten cały czas spędzony takiego młodaczynego to nie jest przestępca, to jest osoba, która jest na zakręcie <clears throat> i ten proces resocjalizacji ciągłe każdego dnia rozmowy wychowawców, pedagogów, zaplanowanie przyszłości, bo ten czas w jakiś sposób jest ograniczony. Nie wiem, przykładowo chłopak jest zamknięty na, na dwa lata i on wie, że przez najbliższe dwa lata, ja zawsze mówię, bądźcie architektami swojego życia. Zaplanujcie swoje życie po wyjściu z tego ośrodka.
Na pewno będzie bardzo ciężko. Pewne jest to, że musicie na pewno nie wrócić do środowiska, które was zaprowadziło właśnie w to miejsce. I te codzienne dyskusje, przygotowanie zawodu i, i przede wszystkim chęć tych chłopaków, dziewczyn. Bo można zaproponować wiele rozwiązań, ale jeżeli nie ma chęci zainteresowanego, to żaden program nigdy nie zadziała. Tutaj ten czas spędzony w takim ośrodku, dla tego młodego taka segregacja, to było źle, to było złe, doprowadziło mnie do tego miejsca. Resocjalizacja, rozmowy, przygotowanie do zawodu, wyjście i tam dopiero zacznie się najtrudniejsza praca, czyli ta konsekwencja, która zawsze jest tak w każdej dziedzinie życia. Na początku jest zapał, ale zapał szybko mija. Zaczyna się walka o swoje życie. I oni są już w takim wieku, w którym potrafią wybierać. Do nich należy na pewno wybór. A że będą mieli bardzo trudno, oni wszyscy o tym wiedzą.
Te chęci, te dobre chęci, no to też wasze przesłanie sprawia, że, że, że oni tych dobrych chęci nabywają. Gdy, gdy, gdy Kuba mówi tutaj o roli wychowawców, to może jest dobry moment, zobaczmy fragment wypowiedzi Robert Kleszcz, dyrektor Zakładu Poprawczego w Zawierciu. Także o tym, co daje sport. Zobaczmy.
Mnie uratowała chyba ta siatkówka, bo, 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 bo zacząłem trenować yy, i sport był dla mnie najważniejszy. Widziałem postęp w tym, co robię i jak oni szli, yy, szli pić, jak oni szli, i też były takie sytuacje, szli gdzieś na włam, na kiosk, to ja szedłem trenować, no mi się udało. Dlatego ja rozumiem te dziewczyny, ja wiem, jak tam jest.
To, to, to był ten fragment, kolejny taki dowód na to, że warto postawić na, na sport, że ten sport też jest alternatywą, ale chciałem jeszcze was dopytać, to co jeszcze e, musiałoby się zmienić w systemie, żeby te dzieciaki miały e, odrobinę łatwiejszy start? E, jak państwo mogłoby im pomóc? Bo może z tego, co tu mówiliście w dwóch programach, też pomyślałem, no ten stereotyp cały czas obowiązuje. Tutaj też jakaś edukacja społeczeństwa, tak? Żeby, żeby się nie zamykać na, na te wychodzące z zakładów poprawczych dzieciaki.
Mogę zażartować? Kilka dni temu zamknięto ostatni kiosk. Tak. Już system pomaga, że już nie, nie <laughs> trzeba na kioski chodzić, bo już je po, pozamykali. Ale dlaczego to mówię? Że świat się zmienia. Świat się zmienia i ta dzisiejsza młodzież ma być, ma, ma mieć prawo, więc ma mieć obowiązek bycia inni, niż myśmy byli w ich wieku. Kiedyś się chodziło na te kioski, jak tutaj pan dyrektor powiedział, dzisiaj już kiosków nie ma. Jest jedno, to, że zasypiamy i budzimy się sami.
To, co daje system, nigdy nie będzie dla nas usprawiedliwieniem, że jakichś zapisów nie ma. To są dorośli, to są ich wychowawcy. W naszych przypadkach to są trenerzy, to są dowódcy, a więc zawsze kluczowym jest ta osoba, która cię zainspiruje. I to jest to, co my robimy. Ale bardzo fajną rzeczą jest jeszcze dodanie czegoś więcej. To jest na przykład w tym poprawczaku, w tym ośrodku, o którym wspominałem, jeździ z nami fryzjer, a więc o. pasjonata fryzjerstwa. I do tego stopnia pasjonata, że w tym Raciborzu otworzył swoją, można powiedzieć, pracownię, tak? Bo on jako sztukę traktuje przycinanie bród włosów i daje tym chłopakom narzędzie, które jest zawodem. I to jest coś fenomenalnego. Ja mogę dzisiaj powiedzieć szczerze, że ja się wstydziłem tego, że byłem po zawodówce, że byłem ślusarzem spawaczem. Ja nie chciałem tego robić. Ja chciałem być, kurczę, jak Jakub, chciałem być piłkarzem. A w moim dorosłym życiu się okazało, że dwa tysiące trzeci rok idę przez bazę w Iraku, Camp Posey, przywieźli nowe Hummery, takie dedykowane dla jednostek specjalnych, najnowsze samochody. I my jako żołnierze jednostek specjalnych sami mieliśmy te samochody prawo przerabiać pod swoje operacje. I patrzę, jak Amerykanie zaczynają coś spawać, a nawet farby za bardzo nie zdarli. Idę do ich chiefa i mówię, chief, ja jestem z wykształcenia ślusarzem spawaczem, może bym pomógł. Chief poszedł do mojego dowódcy i mówi, wy w Gromie macie profesjonalnego spawacza? Przecież spawacz w Ameryce to jest high level profesjonalista, który spawa, jeszcze jest nurkiem na wieży wiertniczej na Zatoce Meksykańskiej, a nie idzie do wojska. I to jest ważna rola, żeby ci młodzi ludzie, i to się dzieje, dostają zawody, będąc w tym ośrodku. Nie siedzą zamknięci w, przez te dwa trzy lata, tylko się czegoś uczą. Oni myślą sobie, że to się im nigdy do życia nie przyda, a to jest nieprawdą. Oni już dostają coś, że jesteś w stanie coś zrobić. Zresztą patrzymy na nasz rynek, jaki jest i znajdź dobrego stolarza, spawacza, malarza. Z tych zawodów takich, które w moim pokoleniu uważało się w cudzysłowie, że to są robole, a dzisiaj jak popatrzysz na pracę ręki budowlańca, no to ta kuchnia, ta łazienka jest wręcz dziełem sztuki. A więc tak można popatrzeć jak na ten fryzjer, że on nie jest zwykłym fryzjerem. Z nim rozmawiasz jak z arystokratą fryzjerstwa. I można...
On jest barberem, prawda?
On jest barberem.
Może dołożę, chodzi o Sebastiana Karczewskiego i Daniela Trauta, którzy są w projekcie i którzy no, zapoczątkowali ten proces stworzenia barbershopu, o którym wspominał Naval, w zakładzie poprawczym w Raciborzu i, i to dzisiaj istnieje. Szkolimy tam poprzez te osoby, o których wymieniłem, młodych adeptów właśnie tej sztuki barberskiej.
Ale to jest właśnie, to, to jest, to jest, to jest e, c, fantastyczny cel, tak? Na przykład no, w każdym zakładzie poprawczym, żeby były, nie mówię filie akurat Sebastiana, ale no właśnie takie miejsca, gdzie wychodzą z, z nabytym zawodem, jeszcze cenionym w społeczeństwie, potrzebnym, bo fachowcy emigrują i tak dalej, nie ma ich tutaj.
I Michał, w większości tak jest, bo i ślusarze, i cukiernicy, i stolarze, i krawcowe w tych ośrodkach w przypadku kobiet, i fryzjerzy, tak jak mówiliśmy, jesteśmy po świętach. Myślę, że większość mężczyzn, która nas ogląda, wiedziała doskonale przed świętami, jak ciężko jest znaleźć termin u barbera. Jak dużo wcześniej trzeba się zarejestrować, by taką wizytę odbyć. Wy akurat panowie nie potrzebujecie <laughs> za dużo wizyt, może barberskiej usługi.
Niestety już nie.
<laughs> Tak? Natomiast jedna ważna kwestia, kiedy poruszamy kwestię rozmowy z tymi podopiecznymi tych ośrodków. Żyjemy w czasach Instagrama. Wszyscy mają wyobrażenie rozpoznawalności, a jednogłośnie mówimy, niezależnie co będziecie robić, jaki zawód będziecie robić, bądźcie w tym najlepsi dla siebie. I zawsze będzie na was zapotrzebowanie. Jeżeli jest pasja, jest zainteresowanie, to zawsze jest świetny serwis. Jak jest świetny serwis, to jest masa klientów. Nie trzeba być rozpoznawalnym, wystarczy być dobrym cukiernikiem, wystarczy być dobrym stolarzem i zawsze w życiu będzie się powodziło. I to dla tych wszystkich w ośrodkach jest czasem takie abstrakcyjne, a przecież robienie przyziemnych spraw bardzo dobrze daje sukcesy, daje profity, o których często zapominamy, bo chcemy od razu robić coś wybitnego, ekstra rozpoznawalnego, a to nie tędy droga.
To Artur, opowiedzcie jeszcze zresztą wszyscy o, o, o ludziach, z którymi jeździcie. Słyszę, że to są takie tury, tak? Niczym trasa koncertowa. Dwa zakłady poprawcze dziennie. Wy w busie. Widziałem, mamy taki chyba fragmencik z Tomkiem Oświecimskim właśnie z wnętrza takiego busa. Zobaczmy.
Słuchajcie, kochane dzieciaki, naprawdę jesteśmy któryś dzień już w trasie i wszyscy są zmęczeni, ale robimy to dla was. Mam nadzieję, że chociaż jedno z was wyciągnie jakieś pozytywne wnioski z naszych pogaduszek i nie spotkamy się następnym razem w tym ośrodku.
To opowiedzcie, kto jeszcze w tym busie z wami jeździ, kogo tutaj nie było.
Nasz ciastkarz, tak? Strachu.
Tak, Tomek, no zazwyczaj y, y, ciężko zgrać całą grupę, bo, bo stanowimy około łącznie dziesięć osób, y, stricte prelegentów, jeszcze są trenerzy personalni, bo też prowadzimy zajęcia sportowe. E, dlatego staramy się dwu, dwa razy w roku poświęcić trochę swojego czasu, zazwyczaj to jest tydzień i tydzień, na, na to, żeby y, taką trasę koncertową zrobić, można tak to ująć.
Wspominałeś o osobach, które się przewinęły, tak?
Tak.
Od początku no, był, było bardzo dużo osób. Był na samym początku Łukasz Kadziewicz, też siatkarz, który miał różne przeboje życiowe przez pewien czas. Przez chyba jeden była Olga Bołądź, zaproszona przez, poprzez Tomka Oświecińskiego, który jest z nami też od początku, miał bardzo trudną historię życia, ale wszyscy znamy Tomka, jest fantastycznym człowiekiem.
Tak.
Są nasze osoby, tutaj jest Mirosław Króliczek, który jest byłym operatorem, operatorem, byłym borowikiem, czyli Biuro Ochrony Rządu. To jest też część, która może zainteresować tych młodych ludzi, czyli to bezpieczeństwo, to, to ochranianie osoby, czyli ochranianie swojego życia i tak dalej. To jest bardzo fajnie, Mirek o tym też mówi i to będzie...
Bo to uczy brania odpowiedzialności, tak, za drugiego człowieka.
Tak, tak. Wspominaliśmy też dwóch fryzjerów, barberów. Jest Seba Karczewski i Daniel Traut. Jest Michał Karmowski, którego widzieliśmy.
Nasza olimpijka przecież jeszcze.
Tak, by, była Zosia Klepacka, także Patryk Zaborowski, trener kadry kickboxingu, Darek Strzelczyk, Strzelczyk, który jest operator, byłym policjantem służącym.
No właśnie, jak oni na policjanta.
Także jest to grono, szereg osób, które, które były i są w większym, większym stopniu się wymieniamy. Więc to jest jeszcze otwarte, myślę, że, że, że środowisko. Ja w ogóle jestem wdzięczny tym osobom, że, że chciały podzielić się swoimi e, życiowymi pasjami, życiowymi historiami, które są na tyle, mm, tyle wiarygodne, że docierają do tych młodych ludzi. Bo nie każdy może poświęcić sobie trochę czasu i też podzielić się trudnymi e, historiami swojego życia, aby też e, no, przekazać coś młodym ludziom, odpowiednie wartości, więc ja jestem serdecznie...
Ja jeszcze dopowiem odnośnie całego naszego zespołu, to jest z nami też Edyta, która jest zarządzająca tym wszystkim całym projektem, gdzie, co, kiedy, o której wyjazd to Edyta i oczywiście Bodzio, który za każdym razem bezpiecznie nas zawozi w każdy ośrodek.
No i e, powiedzcie w takim razie ty, tyle wizyt w tych e, ośrodkach, czy mieliście takie momenty, w których zrozumieliście, że to ma sens, że ten projekt ma, ma sens, że to coś tym e, trudnym dzieciakom e, daje? Albo, albo nawet po, po miesiącach dowiedzieliście się, że, że ktoś rzeczywiście przeszedł na tą jasną stronę mocy.
Ja ci powiem, ja z czasem czuję, że ja też tego potrzebuję. To jest takie ładowanie dla nas akumulatorów, chociaż wchodzisz w miejsce, które nie jest takie przyjazne. Często te ośrodki potrzebują dofinansowania. W niektórych w drugą stronę, że wow, że, że chciałbym być w, w młodocianym wieku zamknięty, bo ja uwielbiałem sport i tam jest hala gimnastyczna, siłownia zrobiona i czuć, czuć, czuć energię. Ale mówię, mnie to też jest potrzebne, bo dzisiaj jesteśmy na tym etapie swojego życia, na którym jesteśmy. Jesteśmy już dorosłymi facetami i czujesz taką potrzebę oddania czegoś, nie? I ja ładuję akumulatory, rozmawiając z nimi, przybijając piątki, że to jest dobry czas i dobre miejsce dla tych ludzi, bo raz, że są bezpieczni, dwa, że oni są zaopiekowani, mają trzy posiłki dziennie, nikt nie wymusza na nich pewnych zachowań, a więc y, oni są naprawdę w dobrym miejscu i myślę, że to często ich wychowawcy im powtarzają, że, że tak się y, dzieje, więc ja jestem naładowany tak, tak pozytywnie i patrzę też na nasze państwo polskie, które dba o tych młodych ludzi, tylko że my mamy do przerobienia jako społeczeństwo popatrzenie na nich, że nie są wyrzutkami, to co Artur często powtarza, tylko są często częścią naszego społeczeństwa, które nie jest chore, ale jest przeziębione i którym trzeba pomóc, żeby ta aspiryna tak zadziałała, żeby wystartowali na zdrowych nogach, ze zdrowymi płucami i zdrową głową.
Kuba, mia- miałeś taki moment, że pomyślałeś sobie, wychodząc, wow, było warto w to, w to wejść, to działa.
Za każdym razem, kiedy kończy się ta część oficjalna, część sportowa i przechodzimy do takich prywatnych rozmów, to mam takie przekonanie, że warto. Dlaczego? Ci młodzi potrzebują wysłuchania, potrzebują akceptacji i potrzebują tego, że ktoś ich nie będzie oceniał. Że oni, ktoś dorosły zrozumie, dlaczego takie, a nie inne decyzje podejmowali. To jest szalenie istotne i to też przy okazji, nie wiem, czy o tym wspominaliście w poprzednim odcinku, jeździmy po szkołach, gdzie nie ma takich problemów. Liceum, szkoły podstawowe i teraz takie, taki mały apel.
Znaczy, wejdę ci słowo, w teorii nie ma problemu.
W teorii nie ma problemów, tak jest. Taki apel. Wśród waszych rówieśników są osoby, które mm, były na tej złej ścieżce. Kanał sportowy ma publikę, gdzie jest wielu też młodych osób z liceum, ze szkół średnich. Jeżeli takich macie wśród znajomych, to ich po prostu nie skreślajcie. Bo oni po wyjściu z takiego ośrodka najbardziej potrzebują akceptacji rówieśników tego środowiska. Kiedy jest im źle, wyciągnijcie do nich rękę. Nie raz, nie dwa. Wyciągnijcie je z tego, co sprowadziło ich na złą ścieżkę, bo, bo warto, to też jest wasz obowiązek zadbania o rówieśników.
Świetne słowa, bardzo ważny apel. Zobaczmy jeszcze filmik, który też apeluje o to, żeby, żeby nie skreślać tych, którzy popełnili błąd.
Że bardzo łatwo jest kogoś ocenić, nie znając jego historii. Mamy nadzieję, że ten film chociaż w pewnym stopniu zmieni przeświadczenie społeczeństwa o ludziach, którzy zamieszkują ośrodki wychowawcze. Nie skreślajcie ich, bo nigdy nie wiecie, jak potoczą się ich losy, gdy opuszczą mury ośrodka.
To na sam koniec powiedzcie, gdybyście mogli zostawić jedno e, przesłanie do, e, do tych dzieciaków. E, nie mówię o tych, e, do których ty apelowałeś, tylko już właśnie do tych e, w poprawczaku. Takie jedno przesłanie na przyszłość, to co by to było?
No chyba to, co już powiedziałem dzisiaj, że każdy ma w życiu to, na co się odważy.
Kropeczka.
Żeby starali się wzorować na dobrych ludziach i nie odrzucali tych, którzy chcą im pomóc, a szukając pewnych inspiracji życiowych, e, e, skupili się na tym, co sprawia im przyjemność na swoich zainteresowaniach, bo każdy ma jakieś hobby, każdy ma jakieś zainteresowania, coś komuś wychodzi lepiej. Więc idąc w tym kierunku łatwiej odnaleźć życiowy cel, a jak się już ma cel, to później osoby, które wokół ciebie są, to daje już taki komfort, że przez tą drogę życiową i można przejść dużo łatwiej.
Czas w zamkniętym ośrodku wykorzystajcie na projektowanie, projektowanie swojego dorosłego życia. Warto wyjść, nie robić krzywdy, zadbać o, o, o siebie, o swoich najbliższych, stworzyć rodzinę, zakochać się, funkcjonować w normalnych warunkach, nie oglądając się za siebie.
Bardzo wam dziękuję za te trzy świąteczno-noworoczne wizyty. Robicie fantastyczną robotę. Brzęczą mi w uszach takie, takie słowa, że największe, naj, najwięcej, co może człowiek ofiarować drugiej osobie, to swój czas. A wy to właśnie robicie i to tym dzieciakom w największej potrzebie, żeby, żeby no właśnie, żeby oni sami siebie nie przekreślili swojej przyszłości i żeby inni ich nie przekreślili. Bardzo, bardzo dziękuję za wizytę w kanale sportowym Naval, Jakub Wawrzyniak i Artur Siódmiak.
Dziękujemy.
I wam, i naszym widzom życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym.